Kumplami to duże słowo gdzieś tam. Czy jest taka rzecz, przez którą się nie lubimy? Nie wiem, jego styl bycia, jego styl wkurwiania, patusiarski. Znaczy, jego styl bycia, no kurczę.
Odezwał się, kurwa, święty, kurwa, Archanioł. Słuchaj, no to teraz po ostatniej mojej konferencji i o tym, jak cię na ostatniej konferencji zniszczyłem, to nie wiem, to kurwa musisz mi coś kurwa teraz wręczyć w plecaku, co tam masz, nie?
No, a, no oj, jeśli chcesz, właśnie, mam taki prezencik dla
Jakiś kurwa gadżet, dawaj go. Co tam masz? Dawaj. Dawaj.
O, powracamy
Cypisa.
Jaki masz tam prezent?
do tradycji.
Specjalnie zapakowany ze względu na ten, z 1975 roku, nieotwierany.
Dawaj. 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 Dawaj prezent. Dawaj prezent i nie pierdol, dawaj kurwa.
Zamknij ten ryj, Gremlinie.
Dawaj prezent.
Z 75 roku proszek do prania pieluch Cypisek.
O kurwa, tej, zajebiście, dawaj to.
Teraz mówi, że Archanioł, a wcześniej, że masz nos jak diabeł, wiadomo.
Nie, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
O.
Wcześniej było, że ma nos jak diabeł chuja, nie? A teraz, że ma nos jak klamka od zakrystii.
A teraz co masz?
A to czyli wiesz.
A, no to słyszałem, no fajne.
No właśnie, Cypis, to do tego przejdźmy. Na ostatniej
Ale
Do mojego
konferencji...
dzięki tej,
nosa? Kurwa, to
Nie, absolutnie,
ale dzięki.
kochasz go?
<laughs> nie, absolutnie.
Kochasz go, czy co?
Twój nos przez chwileczkę zostawmy w spokoju.
Duży nos, duży chuj.
A ty kurwa masz kurwa...
<laughs> O.
Jeśli to prawda, jeśli...
Słuchaj, a ty kurwa masz nosy tego, zęby z drewna.
On to 4 dni pisał. No.
Co do zębów, to Cypis sobie zrobił górę, ale na dół już mu nie starczyło pieniędzy, niestety.
Słuchaj, słuchaj, wolę sobie zrobić górę, niż tak jak ty mieć kurwa zęby z drewna.
Ty se kurwa odwyk zrób, bo co 30 minut chodzisz do toalety po krechę. Ty ćpunie pan.
Spierdalaj. Tej, słuchaj, nie chcę z tobą kurwa robić face to face, bo jeszcze kurwa mi nosem kurwa oko wybijesz.
<laughs> Czekaliśmy. Dobrze. Wow.
Dobra.
Chyba dla twojego dobra. Gdzie jest woda? A co, suszy? Po co? Bo po szóstym dniu tygodnia.
Kto się przezywa, ten się tak samo nazywa.
Dobrze.
No, generalnie rzecz biorąc chodzi...
Mikrofon do ust, proszę.
Dobra, sorry. Nie przywykłem.
Do ust to on bierze co innego.
Nie przywykłem, nie przywykłem, co nie? Wiesz, o co chodzi. Dobrze, mój konflikt z Kubą polega tylko i wyłącznie na tym, tylko i wyłącznie na tym. Ja zerwałem w zeszłym roku współpracę z Kubą, ponieważ Kuba gadał na mnie na mieście. I taka jest prawda.
Ja bym tu chciał sprostować, bo to ja zerwałem współpracę z tym panem.
Nie przerywaj. Słuchaj, nie przerywaj.
Ja nie przerywam, tylko prostuję od razu twoje słowa, bo sam wiesz, jak było, że to ja zrezygnowałem ze współpracy.
Powiem ci tak. Kuba, albo dasz mi się... Nie, nie, nie było tak. Jest SMS-ik nawet na to, Kubuś. Słuchaj, powiem ci tak.
No to pokaż, kurwa, wszyscy czekają półtora roku na dowody, no ja pierdolę.
No to słuchajcie, dobrze, to powiem wam takie coś, mordeczki. No ja nie jestem atencjuszem, ale jak tak chcesz tych dowodów, to tutaj macie, powinniście mieć mój Instagram, a nie macie go, więc wejdźcie sobie na elpro.official. Tam wam udostępnię wszystkie dowody, które
elpro.official.
Patrz, jaka kurwa konfitura do wody będzie udostępniał, kurwa. Pewnie z komendantem kurwa makowca wpierdalał.
udostępnię. Nie, nie wpierdalałem, co nie, ale wiesz, ja takie wersy pisałem, wiedziałem się, że Cypis na żywo, gdy nie ma kamery, jest normalną osobą, tylko w momencie, kiedy ma kamery, przed sobą po prostu wariuje.
No taki chuj.
I ja podszedłem do niego jak dżentelmen i spytałem, mówię, czy to jest prawda, czy ty się stresujesz jakoś, to przeproś mnie za zachowanie na ostatniej konferencji, konflikt będzie zamknięty.
Kurwa, gościu, ty mnie na poprzedniej konferencji, słuchaj, ty mnie na poprzedniej konferencji wyzywałeś od dzieciaków, a zjebie jebany genetycznie.
Nie przeprosiłeś?
Masz, kurwa, tyle lat samo co ja, ty kurwa cpanie jebany.
Ty, bo wiesz co, bo patrzę sobie na nas dwóch, co nie? Jesteśmy oboje w wieku 30 lat. Ja nie wyobrażam sobie, że facet w wieku 30 lat może się wieku 30 lat. Ja nie wyobrażam sobie, że facet w wieku 30 lat może się zachować tak jak ty.
No kurwa, no i patrzę na nas, kurwa, dwóch i masz, kurwa, cycki większe niż moja głowa.
Ty, ale jak będziemy razem walczyć, to nie będę miał cycków i mi się zdaje, że cię skończę szybciej niż kurwa Maćku Kubańczyk gada, że mnie skończy, wiesz?
Słuchaj, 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 słuchaj.
A poza tym Cypis, ty masz też niedużą głowę, więc jakby to jest...
I pustą, no.
Pisałeś, kurwa, do mnie, w jakiej wadze chodzę. Słuchaj, ja ci powiem oficjalnie tutaj.
No spytałem się.
Jeśli zjedziesz do mojej wagi 77 kilo, to ja mogę z tobą się nakurwiać, ale nie wiem, czy to będzie FMA chyba 20, kurwa, tej, nie?
Aha, rozumiem, rozumiem.
Gruby wieprzu.
Słuchaj, powiem ci takie coś. A przede wszystkim, słuchaj, przeprosisz mnie za tego cwela, czy nie przeprosisz? Bo słuchaj, jak mnie nie przeprosisz, to będziemy mieli walkę na Fame MMA, ale jak mnie nie przeprosisz, to gwarantuję ci, że będziemy mieli jeszcze szybciej.
Co? Jeszcze raz, czekaj. Jeszcze raz, co? Jak cię nie przeproszę, to co?
Słuchaj, masz mnie przeprosić za to?
I jeśli go przeprosisz, będzie walka na Fame MMA, jeśli go nie przeprosisz, nie będzie walki.
Jak w przedszkolu, kurwa.
No kurwa, człowieku, no bo przecież on wie, kurwa, że nie żyje do 7,7, więc wiesz.
Nie, nie, inaczej. Nie, nie, stop. Źle powiedziałem, przepraszam. Chodź.
Chuj ci w dupę i albo zjeżdżasz, albo nie, wypierdalaj.
Powiem takie coś. Powiedziałem takie...
To jest człowiek, który się nie patyczkuje.
Słuchajcie, ja poczekam sobie spokojnie, okej. Ja powiedziałem wyraźnie, że jeżeli mnie przeprosisz, to będzie walka tylko i wyłącznie na Fame MMA. A jeżeli mnie nie przeprosisz za tego cwela, to jeszcze szybciej cię złapię, rozumiesz to?
Tu na backstage'u.
Ja nie żartuję, gościu, wcale, co nie?
Mogę z tobą teraz z tobą wyskoczyć, jak chcesz.
W piaskownicy.
No to let's go, co nie? A!
Panowie, panowie, spokojnie.
Mogę z tobą teraz.
Bez kitu. Teraz możesz tak gadać, bo przed chwilą Wojtek Gola mówił, że nie możemy się do siebie zbliżać.
Intymnie.
Słuchaj.
Bo korona, bo coś tam wirus, no.
A założę się, że zaraz tu wejdę na stół i ci zajebie w łeb?
No.
No, o to załóż się.
No zakładam się.
Zaraz mogę ci wyjebać w ten łeb, kurwa.
No to wyłaź, no gościu.
Panowie.
Przecież ja tutaj siedzę i nigdzie nie uciekam przed tobą. Chciałem ci powiedzieć, no.
Słuchaj, słuchaj, poczekaj, czekaj, chwilę, chwilę.
Dobrze, panowie, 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 musimy iść dalej. Proszę.
No mów, no.
Słuchaj, albo zjeżdżasz do 7-7 i się widzimy w oktagonie, albo spierdalaj i ciągnij lachę. Gruby wieprz Julio.
Słuchaj, zjeżdżam do 7-7 i widzimy się w oktagonie. A jak nie przeprosisz za cwela, to się spotkamy wcześniej, gwarantuję ci to. No.
Chyba, kurwa, jak będziesz przymierzał, kurwa, w lumpeksie staniki, kurwa, na swoje cycki.
Dostaniesz dwa razy, słuchaj, dla mnie to bez różnicy, dostaniesz dwa razy, co nie?
Cypis, ale jeśli on będzie przymierzał staniki w lumpeksie, to co ty tam będziesz robił?
Będę patrzył, czy rozmiar dobry.
<laughs> Okej, dobrze.
No warto to powiedzieć, Mateuszek jest damskim bokserem, ale nie będę się rozwodził na te tematy, on sam wie, jak było, bo to podobno jakieś są sprawy rodzinne, więc ja się nie będę mieszał w te konflikty.
Oskarżenie to trzeba powiedzieć coś więcej, bo tak rzucić temat i nie powiedzieć nic, to jest jednak ciężko.
Ale wiesz, ja nie chcę się zagłębiać w jakieś tam sprawy rodzinne, bo nie mam tego na celu, nie?
Słuchaj, Kuba, proponuję ci w tym... Kuba, powiem ci takie coś. Rzuciłeś oskarżenie, które się w ogóle nie tyczy mnie oraz nie mojej rodziny. Zostałeś zdezinformowany, więc teraz powiedziałeś A, powiedz B. Bo od tego, co teraz powiesz, zależy dużo, <laughs> powiem ci, chłopie, bo musisz, wiesz...
No to powiedziałem, a wiem jak było, więc no powiedziałem prawdę, sam wiesz jak było, więc się nie wymiguj tutaj.
Stary, powiem ci takie coś. Dokładnie, stary, wiem jak było, więc nic nie było, ponieważ to się nie tyczyło mojej rodziny, to się nie tyczyło w ogóle mnie, mojej rodziny, to się nie tyczyło w ogóle mnie.
Dostałeś fake info, które sprzedałeś w internecie przez kanał Boxdela, co już powinno być wstydem dla ciebie, że wykorzystujesz włodarza do tego, chłopie, żeby manipulować.
Potwierdzone info.
Tak samo u Wojtka Goli mówisz, że to jest jakieś sprawy rodzinne, że ktoś źle traktował kobietę. Stary, ja nigdy w życiu żadnej kobiety nie uderzyłem i nie dotknąłem inaczej, niż by tego chciała. Więc proszę cię, przeproś mnie teraz za to, bo się mylisz. I możesz pokazać maila, którego ci napisałem, bo napisałem ci, Kuba, maila, wiesz jakiego?
Bardzo chętnie pokażę, jak mnie publicznie oczerniasz w internecie, a w face to face jesteś lamus jebany.
Że będzie ci bardzo... Nie ma sprawy.
No.
Słuchaj, Kuba, napisałem ci, że będzie ci bardzo głupio z tego powodu, co powiedziałeś u Boxdela. I będzie ci bardzo głupio z tego powodu, rozumiesz to, Kuba? Takich zarzutów nie możesz mi dawać, bo jestem dżentelmenem.
Dobra, ja wiem jak było, ty wiesz jak było, teraz się tu nie tłumacz i tyle.
Słuchaj, proszę, żeby powiedział, jak było w takim razie.
Elpro, chciałem zapytać... Dobrze, Elpro, chciałem cię zapytać, czy w takim wypadku będziesz też dążył do jakiegoś rozwiązania drogą prawną, a nie tylko w oktagonie, bo
Tak, oczywiście, oczywiście.
Tak, bardzo proszę.
Oczywiście, już raz powiem wam szczerze, Kuba mnie na przykład wyzwał w trailerze od frajerów. A Kuba, kim jest, powiedz mi, frajer? Frajer to jest ktoś, kto kogoś sprzedał na policję.
To jesteś ty.
Nie, nie, Kuba. Frajer to jest ktoś, kto kogoś sprzedał i ktoś, przez kogo ktoś siedzi. A gdyby nie ja, to ty byś, kurwa, siedział w więzieniu, chłopie, rozumiesz to? Gdybym ci w sierpniu zeszłego roku, po tym jak wrzuciłeś ten film, chłopie, z naszej solówy, nie poszedł dupy uratować, to byś teraz siedział, a nie świecił dupą, rozumiesz?
Ale jak ty mi dupę... Poszedłeś ze mną do adwokata ugodę podpisać, to jak ty mi dupę uratowałeś?
Ty, podpisałem tą ugodę?
Co ty kurwa pierdolisz?
Podpisałem tą ugodę?
Nie, nie podpisana została ugoda.
No to ja ją wrzucę. Dobrze, to ją też wrzucę, okej? Niech ludzie przeczytają, co wywinąłeś, tak?
Dobrze, wrzuć, bardzo chętnie. Tak, wrzuć, oczywiście.
Dobrze, to proszę kontynuuj wątek z tym damskim bokserem.
No ja już powiedziałem to, co miałem, nie będę się zagłębiał w twoje rodzinne sprawy, bo ja w patologię się nie mieszam jakąś, wiesz, no.
Skoro powiedziałeś A, powiedz B. To nie są moje... Kuba, to nie jest moja rodzina. Ja nikogo nie dotknąłem.
No była taka sytuacja, wiesz jak było i teraz się nie...
Nie, Kuba.
Zobacz jak się tłumaczysz, no kurwa, przyjmij to na klatę.
Chcę, żebyś powiedział, jak było.
nosa, to prawda, to Voldemort musi mieć bardzo słabe życie. Tak czy siak...
No człowieku, on ma taki nos, żeby kurwa wciągnął więcej niż mój odkurzacz w chacie.
A to już mówiłem.
A to jakaś dobra firma musi być, niemiecka pewnie. Dobrze, Cypis, ale żeby nie było, no pewnie, że tak.
Zelmer.
Cypis, żeby nie było, bo padło na ostatniej konferencji bardzo dużo ciekawych słów, takich bonmotów z twoich ust, które będą cytowane bardzo długo. Moje pytanie, czy na dziś też przygotowałeś właśnie jakieś złote teksty na twojego rywala? Bo nie ukrywam, że nasi widzowie na pewno na to czekają.
Coś miłego, a nie coś miłego.
Ja się tylko, słuchaj, ja nie przygotowałem żadnych tekstów, nie?
Na Elpro coś pewnie masz, bo hajs wyczułeś.
Co? Na Alpro?
O tym też pogadamy.
Ja zaraz z nim załatwię, spokojnie.
Słuchaj,
Nie będę ci przerywał dzisiaj, Kubik, sorry, byku.
jeśli chodzi o Elpro, nie? To mam tylko takiego suchara. Co wciąga Elpro w klubie?
No na pewno nie to, co ty przez to straciłeś zęby.
Nie.
Brzuch?
Brzuch. <laughs>
Przyznam, że to prawda, co nie? Przyznam, że to prawda, zdarzy się, ale to wiesz.
Znaczy Elpro, żeby nie było, ja rozkminiłem, ponieważ ja mam ten sam problem, także wiesz, jakby puszyści też ludzie.
Ale ja nie mam właśnie... Słuchajcie, właśnie o to chodzi, że ja nie mam żadnego problemu. Właśnie to ja mam największą bekę z tego, jak co nie?
No masz, bo masz kurwa cycki do żeber.
Ty.
Powiem ci tak, są ludzie z kompleksami i są ludzie bez kompleksów, wiesz. Ja nie mam żadnych kompleksów, ja będę walczył bez koszulki i mam wyjebane, czy ci się podobam, czy nie, bo był kiedyś taki kawałek, wiesz o co chodzi, taki diss na takiego rapera, wiesz. Może kojarzyć akurat Kubańczyk Meza, co nie, bo on bardziej woli Meza niż Mesa, ale kiedyś Mes nawinął, że wiesz, o co chodzi, że chłopie, takie coś, że mnie interesuje, że ciebie interesuje mój wygląd, a mnie wygląd dziewczyn, wiesz, o co chodzi na tej zasadzie.
Kogo? Ale kto?
Więc chłopie, skup się na tym.
Wiesz, o co chodzi na tej zasadzie, nie?
Dałem ci byczku,
Wiesz, o co chodzi, dobra, wiem, o co chodzi.
powiem coś. W związku z zachowaniem Cypisa na poprzedniej konferencji, przed chwilą jeszcze, mam tutaj oczywiście świadków mojego oponenta i Kubika. Tak, dałem mu mojego oponenta i Kubika. Tak, dałem mu propozycję, że
Kurwa, gruby, gadaj do mikrofonu, a nie pierdolisz, kurwa, obok.
jeżeli przeprosi mnie za wyzywanie od Sweli, za chujowe zachowanie ostatnio, to mu odpuszczę na tej zasadzie.
A, taki chuj. Taki chuj.
Bo żaden idiota przećpany nie będzie mnie wyzywał od Sweli, nie będzie robił takiego czegoś.
A było odwrotnie, to nawet Kubik powie i Cypis, że El Pro prosty się pucował, mówi, no bo słyszałem od Kaniowskiego, że ty jesteś normalny.
Więc słucham ciebie. Dobra.
Słuchaj, prędzej bym, kurwa, Kubikowi nos, kurwa, pocałował, niż ciebie przeprosił, kurwa.
Nie. Stop.
Gruby wieprz Julio, kurwa.
Dobra, to ja powiem takie coś. Ja jestem rzetelną osobą. Zastraszałem jego mamę, na co też mam dowody i chciałbym, Kuba, żebyś się przyznał.
Na to, że zastraszałeś.
Nie, na to, że tak to wymyślił.
Dobra, te, słuchaj, masz dowody, gruby, masz dowody, idź na policję i skończ pierdolić już, kurwa, w końcu, proszę cię.
I chciałbym, Kuba, bardzo chciałbym...
Jeżeli wygrasz z Szewcem, ja zleję Maćka, okej, dam ci szansę. Ale coś czuję, że dostaniesz wpierdol od Szewca. No.
Okej, czyli teraz Ambro musisz dobrze zmotywować Maćka.
Ale dam ci szansę, od razu mówię tu, pomimo że zleję większego steryda i nie wiem, czy ta walka będzie miała sens, to ja już jestem skupiony dawno.
No, Maćku, więc masz dodatkową motywację?
Przed walką z tobą również melanżowałem i kurwa cię zlałem, kurwa. W pierwszej rundzie tylko pokazałeś coś tam, kurwa, bo tyle ci pozwoliłem, a wiesz, na Maćka to w ogóle się kurwa nie trzeba przygotować.
Dobrze, panowie, jest Łukasz Lupa, Krystian Wilczak, Dawid Ambro. Są też przeciwnicy podrzucani przez widzów, typu Marcin Malczyński, Meduza, Kubańczyk. Czujesz, że stajesz się celem, że wielu zawodników Fame MMA chce po prostu się z tobą zmierzyć, że twoje akcje rosną z każdym filmem, z każdą konferencją, z każdą galą?
No tak, ja będę do końca Fame MMA, o nie wiem ile tu zawitam, będę niepokonany. Więc mogą po kolei się ustawiać w kolejkę i wszystkich.
Czyli do naszej walki nie dojdzie.
Znaczy, no mam nadzieję, że się nie obstrasz i pokażesz, jakim to jesteś pięściarzem wielkim, czy tam w K1 sobie tytuły sam kupowałeś.
I pięściarzem i K1 MMA. Jeszcze raz ci powtarzam, a ty cały czas próbujesz jak mantrę powtarzać swoją tą wypowiedź.
Spoko. No a ty jak mantra to samo powtarzasz, no.
Nie ma problemu. No ja tylko mówię, niech kibice zdecydują, jak wybiorą boks, będzie boks, nie ma problemu.
No to dawaj w boksie, no to co, ty nie umiesz zdecydować?
Masz tylu przecież fanów.
Nie umiesz zdecydować?
Ale ja się...
Taki dorosły jesteś, a nie umiesz zdecydować?
Ale Kasjusz, Każda z tych trzech płaszczyzn jest dla mnie okej, w każdej byś dostał wpierdol, no.
No to dobrze, to bardzo dobrze. No to się widzimy w boksie i cię zleję tam i ci udowodnię, jakim ty pięściarzem
Dobra, zostało
Jeżeli kibice
bez przesady.
już ustalone.
zdecydują boks, to oczywiście będzie boks, nie ma problemu.
Zostało już ustalone, że albo się ze sobą zmierzycie, albo się ze sobą nie zmierzycie. Bestia.
Bestii, ale ja oczywiście zrobię wszystko, żeby żadnych przypadków w oktagonie nie było. Poza tym chciałem tutaj kilka ciepłych słów w stronę Piotrka wystosować, bo zauważcie, że od kiedy zaczął po tym słynnym wyjściu w oktagonie, jak się zorientował, że lepiej używać mięśni, lepiej używać mózgu zamiast mięśni, to się zupełnie ten chłopak nam tutaj zmienił. I zobaczcie, że nawet na tym cage'u, który mieliśmy u Arka Pawłowskiego, bestia okazała się normalnym, fajnym gościem. Wierzę, że będzie ten kierunek utrzymywał. No poza tym jeszcze wpierdol w sobotę spowoduje, że już na pewno już wróci do społeczeństwa i będzie na pewno bardzo fajnym, uprzejmym, miłym chłopakiem i tego mu życzę.
Nikt by tego lepiej nie zagrał. Bestia, wciąż wiele osób poddaje w wątpliwość twoją kondycję. Oczywiście schudłeś, jesteś w lepszej formie fizycznej, na pewno tego tlenu jest więcej niż było. Czy będziesz gotowy na walkę z Marcinem na pełnym dystansie, a nie tylko na kilka szybkich zrywów?
Powiem tak, dla osób, które nie widziały moich treningów, mogę nie mieć kondycji i no z drugiej strony ja wiem, co potrafię. Zobaczycie w sobotę, za tydzień. Co do mojej masy, no dokładnie, schudłem troszkę, te mięśnie już nie są takie, jak to się mówi, napompowane. Jest lepsza koordynacja ruchowa, dodatkowo jestem dużo szybszy, więcej potrafię. No naprawdę miałem naprawdę super sparingi. Mój trener Tomek Pająk-Stasiak naprawdę robił tutaj zajebistą robotę. Tak samo od Grzesiu Łuczak, mój sparring partner, który naprawdę mnie nieźle też obijał i inni chłopacy. Powiem tylko tyle. Co do kondycji, ja się o nią nie martwię. Jestem przygotowany w 100%. W sobotę będzie moim zdaniem bardzo dobra walka. Nie skończy się to na jednej rundzie. Nawet fajnie by było, jakby to były dwie albo nawet i trzy rundy, bo tutaj bym was zaskoczył moją kondycją, a
To nawet tu byś mnie zaskoczył, Piotrek, jakby była trzecia runda, nawet mnie byś zaskoczył kondycją.
dokładnie, bo skoro na treningach robię dużo cięższe, można powiedzieć, sparingi niż będzie to walka z tobą, więc tutaj nie biorę tego pod uwagę kompletnie.
Tak?
Właśnie w oktagonie przychodzi ten moment, kiedy człowiek sobie zaczyna zdawać, że sparring to nie walka. I właśnie jak często się słyszy, takie jak na pewno często słyszałeś w jakichś wywiadach, czy to trenerów, czy to zawodników, że no, sparring i walka to są dwa różne światy. I właśnie o różnicy tych dwóch światów przekonasz się w sobotę.
Dokładnie, tylko że niektórzy mają tak, że mają stres, ja stresu nie mam. Jeżeli chodzi o to, jeżeli wejdę do klatki, to nie po to, żeby się tam cyckać, tylko po to, żeby dać ci dobry wpierdol.
Patrzcie, zobaczcie, co mi się trafiło przy stole. Sami kurwa najodważniejsi od lewej. <laughs>
Moich wielu znajomych powiedziało, że Marcin by mnie rozwalił, więc również im bym chętnie udowodnił, że po prostu potraktuję to jako wyzwanie i go pokonam w boksie.
No.
I tyle.
Znaczy powtarzamy się troszeczkę. Oczywiście, że i boks, i K1, i MMA, co tylko kibice wybiorą.
No więc zapraszam cię do boksu.
Jak najbardziej.
Okej, ale rozumiem, że jeśli chodzi o ciebie, Marcin, to te kwestie braku pokory potwierdzasz. Rzeczywiście, jeśli chodzi o Kasjo.
Pamiętam go, widziałem go na którejś konferencji i faktycznie wydawał mi się bardzo takim fajnym gościem. No tak go odbierałem, nie znałem go. No później...
Fajnym, bo mnie atakowało kilku. Dobrze wiesz, że no to jak oglądałeś dobrze, to wiesz, że odpowiadałem w takim samym stylu, jak teraz z tobą rozmawiam. Nawet chyba w gorszym, bo z tobą staram się normalnie rozmawiać, więc no nie opowiadaj głupot, bo dobrze wiesz, że odpowiadałem im.
Ale mówię ci o moich odczuciach. Moje odczucia są takie, że kiedyś byłeś innym gościem, dużo fajniejszym. Dzisiaj uważam po tych zwycięstwach, tylko że też musisz wiedzieć, jakich zwycięstwach. No policz kilogramy swoich przeciwników, jak wszystkie zliczysz te kilogramy, to będzie i tak mniej niż ty ważysz. No więc musisz też na to spojrzeć, że no tak, no ja ważę trochę więcej.
I mniej niż ty ważysz. Więc chętnie cię w boksie sprawdzę.
Ja ważę trochę więcej, ale nie ma problemu i w boksie, w MMA, w K1, w czym tylko chcesz. Jak kibice zdecydują, że boks, to będzie boks. Więc ja to tak odbieram. Kiedyś uważam, byłeś skromniejszy i z tym bardziej sympatyczny.
No dobrze, Marcin, ale no masz swoje lata i ile ty mnie znasz? No dwa razy mnie widziałeś na walce i ty mnie oceniasz.
Ale ja cię nie znam, ja tylko oceniam. Ja cię nie znam, ja cię nie znam.
No to właśnie, no to... No właśnie.
Dobrze, Kasjo, w takim razie pytanie do ciebie. Podobnie jak w przypadku Marcina Najmana, ustawia się kolejka do ciebie.
Twoje jakieś tam drzewo genealogiczne, tak? Że co to, cegła, pusta, kambea, tak?
Ambea, Ambea. Jesteś Ambeą.
No, nowym Darwinem jesteś, tak? Okej. Wiesz co, myślałem o tym, kto następny i myślę, że...
No nie myśl za dużo, bo za tydzień te myśli mogą się zakończyć.
Dobra, chciałbym jego koleżkę teraz, z którym się bardzo dobrze, gdzieś tam nawet widziałem, że spali ostatnio w jednym łóżku w programie. Też jakieś takie chujowe, czerstwe żarty do mnie sypał, czyli Dzika z Warsaw Shore. To jest mój następny rywal, z którym chciałbym zawalczyć. Bo po pierwsze to jest fajnie, że wiem, że on dużo waży i wreszcie bym nie musiał zbijać wagi, tylko mógłbym tam 100 kg wnieść i to byłaby dla mnie spoko walka.
Tylko jak ja z ciebie nic nie zostawię, to dziku po prostu no by się po tobie przejechał, więc...
Znaczy tobie najpierw pierdolę, a później tą grubą kurwę rozpierdolę.
Znaczy ja ciebie rozjebię bardzo szybko, a dziku po prostu no by cię po prostu zmiótł.
Tyle, kurwa. Jesteś kondon.
To jest... Nie mogę sobie
Piękna
A,
wyobrazić
puenta!
spoko.
lepszego zakończenia czwartej części konferencji.
Zajebiste.
4 jest na wadze.
Nie służy tobie, Marcinku, ta kwarantanna, więc przygotowałem ci prezencik od SFD. SFD sklep, mała reklamka, polecam produkty.
Ale to musisz mi podać.
Proszę bardzo, dla ciebie, białeczko.
Dziękuję.
Wstrząśnięte, niezmieszane.
Smaczne, próbowałem.
Kończymy reklamę.
Okej.
Ma jakieś tam lepsze relacje, nie?
Tak mi się wydaje osobiście.
Ja też, znaczy z Michałem się wiadomo, bardzo trzymamy, jest moim dobrym ziomkiem, ale myślę, że to taka zemsta trochę za Kubańczyka i mimo wszystko Rafon, Michał by chciał, żebym dostał lekki wpierdol tutaj.
Ale to jest bardzo ciekawe, bo to brzmi jak taka sytuacja, że po prostu chcecie jakby... Nie, jest twoim kumplem, nie, jest twoim kumplem, jakbyście się przerzucali. Okej.
To nawet nie chodzi o kumpelstwo, ale myślę, że Michał tutaj ma swoje jakieś, wiesz... Wiesz, w ogóle Michał nie wiedział, jak wychodził z Kubańczykiem, że on tak ostro napieprza. No i to go zaskoczyło też bardzo i tutaj myślę, że chciałby, żebym...
Mhm. A co, to ty byłeś matchmakerem, który kipi.
Zamknij dupę.
<laughs> Rafonix...
Nie, tak na poważnie, wiesz, my sobie czasem wysyłam takie głosówki.
Wysyła mi głosówki takie po nocach.
Tak. Ja <laughs> miałem przyjemność być świadkiem, byłem przy odsłuchiwaniu jednej takiej i ona brzmiała, mogę zacytować?
To proszę.
<laughs> To można ją też puścić. Ona brzmiała mniej więcej w taki sposób: <laughs> rozjebie cię! Tak mniej więcej brzmiała.
Nie, my kurczę wysyłamy sobie, ale Rafon już czasem już Rafon pęka i mówi, ja nawet tego nie odsłuchuję.
Sympatycznie.
Pękasz czasem, nie, Rafon?
On teraz szuka, on to puści, tak?
Z tymi głosówkami?
No.
No.
Wiesz co, nie chcę zrobić gafy, bo tu jest tyle tego, że nie wiadomo, co się puści. Lepiej nie, ale...
<laughs> No właśnie, nie wiadomo. Bo jeszcze wyjdzie coś, co nie mogło wyjść.
Ale nie wymiękam, po prostu nie odsłuchuję.
Okej.
Bo zawsze jest to samo.
No tak, zawsze...
Nie, nie zawsze jest to samo. Czasem, a wiesz, najlepsze jest to. Ostatnio Rafonowi wysłałem głosówkę, mówię, stary, kocham cię. A Rafon mi wysyła głosówkę. Nawet tego nie odsłuchuję, ty chuj jebany, ty wiesz, taka seria przekleństw. Ja mówię, Rafon, ale czemu tak niemiło? Przecież ja ci wysłałem bardzo miłą głosówkę. Aha, a faktycznie, sorry. <laughs> I usunął.
To kiedyś właśnie Ron Harper z Chicago Bulls mówił tak o przyjaźni Michaela Jordana ze Scottym Pippenem, że po czym poznać, że są przyjaciółmi? Po tym, że wygadują na siebie ohydne rzeczy i po prostu jak się przechodzi, to trzeba potem umyć uszy. Więc mamy nadzieję, że ta walka...
Nie, no ale my chcemy sobie dać pomóc, naprawdę.
Więc mamy nadzieję, że ta walka też nie przekreśli waszej przyjaźni, ale że dacie z siebie wszystko. Rafonix, pytanie...
Słucham?
Chciałeś bić też, żeby osłabiony.
Lewa strona, lewa, lewa.
Zapamiętaj sobie, nie? Ale powiem tobie, że zrosły się.
<laughs> Ale to była lewa strona, nie prawa.
To była lewa.
No a klepnęłeś... A no dobra.
Najważniejsze, że nie mierzycie się z geografii. Tutaj ochroniarze też są w gotowości.
Zróbmy to.
Zróbmy to, zróbmy to, moi drodzy. Face to face, Zusie kontra Linki Master. Z przodu, z przodu, z przodu, z przodu.
Marcin,
Zapraszam, z przodu.
nie patrz.
Panie Wojtku, też pan czyni honory. Widzimy to, widzimy. Wojtek się napiął jak plandeka Wielczu. <laughs> A więc już za 6 dni Oktagon zweryfikuje. Musiałem to powiedzieć. Zusie Astafiewa kontra Marta Linkiewicz. Main event gali Fame MMA 6. Zupełnie innej gali niż się spodziewaliście. Takiej, która zaskoczy was na pewno nie tylko tym, co będzie się działo w Oktagonie.
Nie możecie nie kupować pay-per-view, to jest ten czas. Wybierajcie swoich ulubieńców, klikajcie w reflinki, ogarniajcie pay-per-view, nie czekajcie do ostatnich chwil. Zasadniczo to jest koniec. Wojtku, w sumie, co, też chcecie zrobić face to face'a? No dobrze, dobrze, moi drodzy, jakby ja czuję po prostu przez ekran ręce, które leczą, więc tak też zróbmy. Marcin Rafonix Krasucki kontra Wojtek Gola. Potężny włodarz kontra potężny streamer. <laughs> Wojtek pyta, boisz się? Boisz się? No. Dobrze. Wojtku, jeszcze takie ostatnie pytanie już na odchodne. Ostatnio widzieliśmy ciebie wyciskającego u WK. Myślisz, że wyciśniesz Rafoniksa? Weźmiesz go na klatę?